Siema, siema, witam, tutaj Kesiek. Dzisiaj zrobimy sobie film stricte techniczny, z tego względu, że jeszcze nie ma chłodzenia, to mogę wykorzystać okazję i pokazać Wam, czym nagrywam vlogi i w ogóle materiały. Ja nie mam tak samo dostępu do intr, bo wszystko jest w komputerze. I korzystając z okazji, za intro posłuży mi fotel gamingowy AORUS. Zobaczcie, tu jest sokół. No. Tutaj macie Gigabyte napis. Zobaczcie. O. No to co? No to możemy zaczynać. Odsunę sobie fotel. No, zobaczcie. Tak wygląda fotelik. Kiedyś go już pokazywałem. Robiłem unboxing. Ale go odsunę. Dobra. Możemy zaczynać odcinek. A więc tak. Do nagrywania filmów używam tak. Telefonu Samsung A5 2017. Filmy nawet wychodzą spoko, bo wiele razy nim kręciłem. Później mikrofon boya By- M1. Tutaj są kable z niego, a mikrofonem właśnie nagrywam dźwięk. Następna rzecz to taki teleskop, taki powiększacz. On pasuje do tego aparatu, którym robię zdjęcia, jeżeli coś nagrywam, żeby mieć później do filmu. Jest to aparat Olympus 20 Zoom ma 20. Model SP-570 UZ. To jest troszeczkę już taki, można powiedzieć, że w porównaniu do tego, co jest teraz, wiekowy aparat, ale bardzo dobre robi zdjęcia. Zobaczcie sobie. Następna rzecz, której używam, to tak. Gimbal FeiyuTech. Ja sobie położę tutaj. Jeżeli chodzi o środek tego gimbala, to tutaj są po prostu akcesoria. O tu książeczki, różne końcówki do telefonu. O tutaj jest stojak.
który teraz mam założony. To mi się lepiej nagrywa. O, zobaczyliście moje kable od komputera. O, tutaj jest właśnie model, jaki mam gimbal. Akurat za dobre pieniądze udało mi się go na x-komie kupić. Jest on trzyosiowy. Dobra, to sobie odłożę tak samo. Kolejna rzecz, której używam, to tak. Stojak, o taki stojak. Możecie sobie zobaczyć. Jeżeli chodzi jeszcze o gimbala, to Wam nie pokażę, jak wygląda, bo nim właśnie w tym momencie nagrywam. Inaczej można powiedzieć, że to jest stabilizator obrazu. O te stojaki mogę sobie ustawiać w różnej pozycji. Przeważnie go wykorzystuję do kamerki. Odkręcam to, to jest końcówka do telefonu, a jeżeli chcę nagrywać kamerkę, jaką nagrywam unboxingi, to sobie tutaj przykręcam. Dobra, odłożę sobie tu. Następna rzecz to kijki. Tutaj jest jeden kijek, on jest nie rozłożony. On jest bardzo długi, ten kijek. Jest na 1 centymetr. On tu ma jeszcze stojak, tak samo. On mi niedawno przyszedł, ten kijek. O. Następna rzecz, no, kolejny kijek. Ten kijek już jest rozłożony. Muszę sobie to jakoś... Ło, pod monitor, popatrzcie. Tak wygląda cały kijek rozłożony. O. Zobaczcie sobie ten kijek. O. O, tak wygląda kijek. Ja go sobie tu położę. O. Taki długi. Kolejna rzecz, o której nie powiedziałem, to jest kamerka. Akurat tą kamerką nagrywam unboxingi. To jest C922 Logitecha kamera. A monitory są wyłączone. Aha, jeszcze jak nagrywam unboxingi, to jeszcze Wam pokażę, czego używam. O tego światła. To jest LEDówka, ale bardzo fajnie. Super ona daje światło.
No to tyle z moich rzeczy, jakich używam do nagrywania. Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Subskrybujcie mój kanał. Ja się będę z Wami żegnał i jak macie jakieś pytania odnośnie mojego sprzętu, to piszcie w komentarzu i na komentarz odpowiem.